Hare Krishna, Jai Srila Prabhupada, Jai Shri Ramachandra Bhagavan Ki Jai. Dzisiaj chciałem krótko poruszyć kwestię tego, w jaki sposób asatsanga może zniszczyć naszą miłość do Boga. Przykładem, który tutaj wykorzystamy, którym się posłużymy, jest Kaikeji i Pan Rama. Oczywiście nasza sytuacja w tym świecie materialnym wygląda trochę inaczej niż sytuacja Kaikeji, dlatego że Kaikeji już w swoim obecnym stanie egzystencji darzyła Pana Ramę miłością, matczyną, wielką miłością. Ona sama o tym mówi, że Bharat i Rama są dla niej jednym i tym samym. Że Ramę miłuje tak samo jak Bharata, ale mówi również, że nawet bardziej go miłuje niż Bharata. Bhujaha Pi. E, dlatego, że Rama służy jej bardziej nawet niż Kaushali, czyli swojej rodzonej matce. Dasharat, król Dasharat miał trzy żony, chociaż mówi się, że też miał ich trochę więcej, ale te trzy główne żony. I Kaushalia była matką pana Ramachandry, natomiast Kaikeyi była matką drugiego, najstarszego syna Bharaty. I Kaikeyi bardzo, bardzo miłowała pana Ramachandry do tego stopnia, że nawet powiedziała, że, że ma więcej uczucia miłości do Ramy niż samego Bharaty. Ale jednocześnie to ona stała się podstawą do wypowiedzenia całej Ramajany. Cała historia, można powiedzieć, zaczyna się właśnie od Kaikeyi, od jej decyzji o wygnaniu pana Ramachandry do lasu na czternaście lat. Wygnaniu bez żadnego, można powiedzieć już, mrugnięcia okiem. Oczywiście nie obyło się bez dramatów, bez różnych emocji, ale tak czy inaczej kwestia jest taka, że Kaikeyi z tej płaszczyzny darzenia pana Ramachandry wielkim uczuciem miłości doszła, czy doprowadziła się, czy została doprowadzona do sytuacji, w której była gotowa z zimnym sercem, z kamiennym sercem i z kamienną twarzą wygnać do lasu pana Ramachandrę, nie bacząc na nic.
Tylko będąc skupionym i, i pragnącym jednego, tego, żeby moja sytuacja została w jakiś sposób tutaj zachowana, uchroniona i mojego syna. Skąd więc taka zmiana? I co to znaczy? Co dla nas znaczy ta zmiana też? Co znaczy dla nas ta sytuacja? Czego możemy się nauczyć z tej sytuacji? Manthara, która była służką, garbatą służką Kaikeji, ona była pierwszą, która usłyszała. Ona zobaczyła, że w mieście w Ayodhji wielkie odbywały się jakby przygotowania, jakaś taka festi- festiwalowa atmosfera udzieliła się wszystkim ludziom. Ona zobaczyła gdzieś tam chyba z wieży zamku, że maluje się wejścia do świątyń na biało, że bramini przygotowują się, że ludzie również, wszyscy się radują, cieszą, że Kaushalya rozdaje prezenty, pieniądze ludziom. Zapytała się innej służki, o co tu chodzi, co się dzieje, co, co to za sytuacja, czemu to wszystko ma miejsce. I ta inna jej powiedziała, że no tak, wszyscy się radują, wszyscy się radujemy, ponieważ pan Ram będzie ukoronowany na króla przez Dasarathę, który się już starzeje i, i chce zapewnić przyszłość swojemu królestwu. Także pan Ramachandra jutro będzie koronowany. Na to Mantara, jedyna w całym królestwie, zareagowała z wielką wściekłością i udała się szybko do komnaty, w której była Kaikeyi, która odpoczywała sobie spokojnie. Więc Mantara opisana jest jako Vakya Visharada, czyli osoba, która jest ekspertem w mowie. Chociaż była garbuską, chociaż była tylko służącą, miała ten dar. Dar mowy, wspaniałej mowy. Także była ekspertem i tutaj trzeba to wziąć sobie też pod uwagę, że właśnie była w tym dobra. Więc ona zaczyna przemawiać do Kaikeyi od razu, od samego początku w sposób taki bezceremonialny. Mówi do niej, co, co ty, co ty robisz? Ty nie wiesz? Nie wiesz, co się dzieje? Jakie, jaka katastrofa się szykuje? Jak, jakie czarne chmury zaczynają się gromadzić nad twoją głową? Ona się pyta Kaikeyi, co się stało, droga Mantaro, że taka jesteś zaniepokojona, że, że jesteś tak zdenerwowana. Powiedz, co się stało. No jak, co się stało? Przecież będzie Rama koronowany. O! Kaikeyi się ucieszyła na te słowa, mówi, to wspaniale.
Rama jest na pewno godzien tego, aby być koronowanym na króla. Cóż za wspaniałe wieści mi przynosisz, proszę, przyjmij ten dar ode mnie. Natychmiast ofiarowała klejnoty, czy klejnot, czy klejnoty Mantarze. Ta ze złością odrzuciła to, wrzuciła na podłogę i zaczęła przekonywać Kaikeyi. Początkowo Kaikeyi wzbraniała się, mówiąc, że właśnie, że tak, że miłuje, że miłuje pana Ramachandrę nawet bardziej niż swojego syna Bharata, że, jest, że on też jest tak wspaniałomyślny, że z całą pewnością, jeśli będzie królem, zadba o swoich braci, dlatego że on się z nimi w pełni utożsamia. On i jego bracia to jedno. Także nie ma żadnego, nie ma kwestii um, jakiegoś zagrożenia tutaj ze strony pana Ramachandry. No ale Manthara, która jest Vakya Visharada, czyli osobą, która jest doskonałym mówcą, ze złością powiedziała, że to, że on cały czas tutaj właśnie przemawia z taką złością i próbuje przekonać Kaikeyi co do tego, co się wydarzy. Przedstawia jej wizję, wizję całego jej losu i tego, jak zostanie po prostu porzucona, jak jej syn Bharat zostanie wygnany, i jak, jak po, a nawet może zabity przez, przez pana Ramachandra. Ona tak nawet mówi coś takiego, że, że, że nawet może pan Ramachandra będzie chciał zabić Bharata, by pozbyć się zupełnie. I to, co robi tutaj e, Manthara, to jest zaś, zasianie ziarna niezgody pomiędzy Kaikeyi, która miłuje pana Ramę, a pan Rama ze swojej strony też miłuje Kaikeyi i ona tutaj wchodzi pomiędzy nich i zasiewa to ziarno niezgody. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że ostatecznie doprowadza ona do sytuacji, w której Kaikeyi rzeczywiście decyduje się swoimi różnymi niecnymi sposobami wygnać pana Ramachandrę do lasu. I robi to, rzeczywiście do tego dochodzi. To nie jest jakiś chwilowy stan emocjonalny, który mija. Nie, ona wygnała pana Ramachandrę. Zdołała uczynić to. Na mocy przyrzeczeń, które wcześniej złożył jej król Dasharat, kiedy ona kiedyś go tam dużo wcześniej, wiele, wiele lat wstecz uratowała podczas jakiejś bitwy, to Dasharat powiedział, że dwa życzenia będziesz mogła mieć spełnione. Jakiekolwiek życzenia, kiedykolwiek mnie poprosisz, one zostaną spełnione. I w tym momencie ona właśnie wykorzystała to, tę obietnicę Dasharata. A Dasharat, będąc kszatrią, będąc osobą dharmy, nie był w stanie nie wykonać swojego, tej swojej obietnicy. Nie był w stanie nie dotrzymać słowa. W momencie, kiedy Kaikeyi poprosiła go o spełnienie, on po prostu to zrobił. Ciekawa rzecz, Śrila Prabhupada wspomina w jednym liście, że taka jest różnica między Dasharathem a Vasudevą, że Vasudev był bardziej zaawansowany, dlatego że dla duchowej sprawy, dla ochrony Kryszny był w stanie nie dotrzymać słowa, które dał Kamsie. Natomiast Dasharatha dla, dla sprawy moralności i etyki nie był w stanie złamać słowa danego Kaikeyi. Ale posłuchał i, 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 i wygnał też pana Ramachandry. Także Śrila Prabhupada komentuje, że Vasudev był bardziej zaawansowany, ponieważ dla niego najważniejsza była kwestia ochrony Kryszny, działania dla przyjemności Kryszny, a nie dla samej jakiejś moralności. Jest też ciekawy punkt. Hmm. Tak czy inaczej, co, co z tego wszystkiego wynika? Z tego wszystkiego wynika to, o czym też mówił Pan Chaitanya, że życie duchowe zaczyna się od i nie tylko zaczyna, ale kontynuuje się też całe nasze życie duchowe. Możemy to śmiało powiedzieć, że asat sanga tyaga, należy porzucić asat sangę, towarzystwo osób, które nie są zaangażowane w działanie dla przyjemności absolutu, które nie są zainteresowane absolutem, ale zainteresowane są rzeczami przyziemnymi, dobrami tego świata materialnego i tego, co ten świat oferuje nam tutaj. Miraż szczęścia w świecie materialnym. To jest obietnica, którą możemy tutaj otrzymać. I teraz właśnie Manthara, ona jest jakby reprezentantem tej asatsangi. Znaczy ona jest, dla Kaikeyi ona jest rzeczywistą asatsangą, dlatego że wbiła klin w serce, w serce niegdyś pałające miłością do Pana Ramy. Ona była w stanie zabić tą miłość, zabić miłość do Ramachandry. Była w stanie to zrobić. Więc teraz my musimy też zrozumieć, jak wielkie niebezpieczeństwo grozi nam poprzez przyjmowanie asatsangi. Jeżeli przyjmiemy asatsangę w swoim życiu, Pan Chaitanya mówi asatsanga tyaga, należy porzucić asatsangę, należy wyzbyć się towarzystwa materialistycznego. Jeśli my będziemy korzystać z dobrodziejstw ma- materialnego towarzystwa, to możemy zatracić się zupełnie i stracić szansę na rozwój miłości do Boga. My jesteśmy w o tyle gorszej sytuacji niż Kaikeyi, że my jeszcze możemy tą miłością do Kryszny, do Pana Ramy nie pałać z powodu naszych uwarunkowań, ponieważ my jesteśmy produktami Kali Yugi. Wiemy o tym, że Bhagavatam opisuje osoby w Kali Yugi jako nieszczęsne, jako pełne um, Pełne różnych wad. Pełne wad. Żywe istoty, osoby, które rodzą się w Kali-judze, z jednej strony opisane są jako a, niskiej klasy, śudrowie. Wszyscy są, a, rodzą się jako śudrowie. Z drugiej strony jest opisane, że są po prostu nieszczęsne, mają krótką pamięć, chorują i tak dalej, i tak dalej. Nie ma nic szczególnego w narodzinach w Kali-judze, poza tym jedynym szczególnym darem, jakim jest to, że możemy przyłączyć się do ruchu Sankirtana. A to też jest powiedziane, że ten ruch Sankirtana w tym oceanie wad, Kalardor, Shani, Radan, Ashtihiku, Mahaguna, właśnie jest ta jedna wspaniała cecha tego wieku Kali, który jest w innym razie znany jako ocean nieszczęść, czy wad. Ale jest to jedna wspaniała cecha tego wieku, że Kirtanat Eva Krishnasya Mukta Sangat Param Vrajat, Mukta Sangam Param Vrajat, że zaledwie poprzez tylko wzięcie udziału w tym ruchu Sankirtana możemy powrócić do domu, do Boga, do świata duchowego. Ale są też inne przykazy, które towarzyszą nam, da, są nam dane przez aczariów, przez wielkich aczariów i przez samego Pana Chaitanya, Najwyższą Osobę Boga, które mówią bardzo jasno, Asat Sangatyaga, należy porzucić towarzystwo Asat, należy wyzwolić się od tego, co nie ma na celu życia duchowego, co nie ma na celu wejścia w kontakt z Najwyższym Panem. I teraz czym dla nas jest taka satsanga? Gdzie możemy ją znaleźć? No, wszędzie. Manthara, która chce oddalić nas od Boga, jest wszędzie, a szczególnie na internecie, w telewizji, na YouTubie, w tych wszystkich miejscach tam się czai manthara, która powoduje, że możemy zapomnieć o tym, co jest celem życia, możemy zapomnieć o tym, że powinniśmy działać dla przyjemności Najwyższego Pana, możemy wręcz rozwinąć awersję, dlatego że przebywając z osobami, a przebywamy z osobami poprzez to medium telewizji, czy YouTube'a, czy internetu, przebywamy z osobami, które w swoim sercu taką awersję do Boga mają. Wobec tego bardzo łatwo możemy się właśnie taką awersją zarazić i ostatecznie wygnać ze swojego serca gdzieś do tego lasu zapomnienia Najwyższego Pana. I nie wiadomo na jak długo. Także Asat Sangatyaga należy porzucić, należy porzucić towarzystwo Asat, czyli należy wyzbyć się tego wszystkiego, co stoi na drodze do życia duchowego. Anu kulyasya sankalpa prati kulyasya varjanam, należy przyjmować wszystko to, co pomyślne jest, to, co sprzyja naszemu duchowemu życiu i odrzucać wszystko, co nie jest pomyślne, wszystko, co stoi na drodze, co przeszkadza nam w, w tym duchowym rozwoju.
Także to jest niesłychanie ważne i trzeba pamiętać, że ktoś może pięknie mówić, może mieć ten dar mowy, wspaniały dar, Vakya Visharada, tak jak właśnie Manthara miała ten dar, ale ten dar był skierowany przeciwko Miłości do Boga, bo to było skierowane zupełnie... Zresztą sama Manthara, ona dlaczego w ogóle, dlaczego ona w ogóle wyszła z tą całą propozycją do Kaikeyi? Dlatego, że ona obawiała się o swoją własną sytuację. Ona była motywowana. Ona bała się, że, że kiedy Rama zostanie koronowany, to właśnie rzeczywiście Bharat i, i, i jego matka Kaikeyi pójdą gdzieś tam na bok i że to też wpłynie na jej sytuację. Ona nie będzie pierwszą, pierwszą spośród wszystkich służących, tylko gdzieś tam będzie nic nieznaczącą służącą na dworze. Także ona też była po prostu zainteresowana zachowaniem swojej pozycji i w ten sposób uratowaniem swojego jakiegoś tam statusu. Czysto materialistyczny motyw towarzyszył jej, więc osoby, które motywowane są zapewnieniem sobie swojej sytuacji w tym materialnym świecie, swoim, są zainteresowane prestiżem, pozycją, chwałą swoją. Takie osoby nie pomogą nam, a na pewno zaszkodzą też w naszym życiu duchowym. Także to jest bardzo taka istotna i ważna lekcja z Ramayany, z życia Pana Ramachandry, którą każdy z nas powinien e, rozważnie e, przemyśleć, medytować nad, nad znaczeniem tej, tej całej sytuacji, nad, nad tym wszystkim, do czego właśnie doprowadza towarzystwo, które jest asat, które jest niezainteresowane życiem duchowym. To jest, to jest olbrzymie niebezpieczeństwo. Olbrzymie niebezpieczeństwo. Także trzeba bardzo uważać na to, żeby nie wpaść w sidła takiego właśnie materialistycznego towarzystwa, ale być zawsze w towarzystwie Pana Ramy. Zawsze być w towarzystwie Pana Ramy, czyli Rama Katha, Krishna Katha, intonowanie świętych imion, honorowanie prasadam, służba oddania dla Pana, przebywanie w towarzystwie bhaktów. To są wszystko takie najbardziej istotne elementy naszej codziennej praktyki i powinniśmy codziennie być bardzo mocno przekonani do tego, że to jest nasz cel, to jest nasze schronienie, to jest nasze miejsce i nie, nie obawiać się tego, żeby Najwyższy Pan został królem naszej rzeczywistości, żeby został właśnie, żeby zasiadł na tronie naszego serca i był naszym Panem. Niech będzie ukoronowany Najwyższy Pan Ramachandra czy Krishna, a my bądźmy szczęśliwymi Jego sługami.
Którzy nie obawiają się tego, żeby Najwyższy Pan był Najwyższym Panem, tylko są szczęśliwi, mogąc Mu służyć w tej sytuacji. I unikać należy, unikać należy tej asatsangi. Choćby ona była pięknie ubrana, tak jak właśnie w dzisiejszym świecie mamy różnych tak zwanych naukowców, mamy też wspaniałe gwiazdy filmowe, artystów różnej maści. Oni wszyscy potrafią pięknie przemawiać, ale ich mowa nie prowadzi do świata duchowego, nie prowadzi do rozwoju życia duchowego i miłości do Boga. Zazwyczaj, no, może są jakieś wyjątki, ale mówię ogólnie, że tak to wygląda. Także piękna mowa, piękna mm, oprawa materialnej rzeczywistości nie powinna mm, łudzić nas i wciągać w tą rzeczywistość, tej wir rzeczywistości, bo Krishna mówi, jeśli nie będziemy działać zgodnie z Jego poleceniem, wówczas działając na płaszczyźnie tego właśnie fałszywego ego, zostaniemy straceni. Także nie należy dać się oszukać iluzji. Należy zawsze być świadomym Kryszny, Matchita, Sarva, Durgani i pokonać poprzez świadomość Kryszny, dzięki łasce Pana, Mat Prasada, Tarishyasi, pokonać wszelkie trudności materialnej egzystencji. Materialna egzystencja jest durga, jest trudna, nie jest łatwa, ale Matchita, Sarva, Durgani, Mat Prasada, Tarishyasi, dzięki łasce Najwyższego Pana, którą osiągamy poprzez świadomość Pana, mogą te wszystkie trudności zostać pokonane. I to jest najwspanialsze w tym wszystkim, że Kryszna mówi o tym, że są trudności, ale one nie są trudnościami, jeśli jesteś świadomy mojej osoby. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shri Ramachandra Ki Jai, Srila Prabhupada Ki Jai. Hare Krishna.